A tak wygląda pokój nasz, mój i Agatki w hotelu Titanic. Wybraliśmy, kierując się nazwą. Ja tam gdzieś doczytałem na bookingu, że w każdym z pokoi jest jakieś odniesienie do filmu Titanic, jakieś plakaty, obrazy, cokolwiek. Natomiast no tak się złożyło, że nas przenieśli do wyższego standardu. Duży prysznic, łokci człowiek sobie nie pobija. Takie bardzo ładne, oryginalne lobby. 4 windy. Miejsce do wypoczynku, gdzie można sobie usiąść w klimatyzowanym pomieszczeniu. I powiem szczerze, że spodziewałem się jakichś odniesień do filmu Titanic. No niestety w tym hotelu tego nie ma. A tutaj jest jakaś bardzo elegancka, włoska restauracja. Chyba sala balowa, skoro się nazywa ballroom, tak dosyć okazale wyglądająca sala. No i wyjście w gorąco, w ten gorący dzień. Ojej.
Sobie ani
<laughs> Sierpień 2020, Berlin. Jesteśmy pod Reichstagiem dwukrotnie zniszczonym. Pierwsze to był pożar chyba w 30 latach. Posądzony został o to taki bułgarski komunista i to posłużyło jako pretekst Adolfowi Hitlerowi, żeby się rozprawić swoimi politycznymi oponentami, z partią komunistyczną Niemiec i chyba partią socjalistyczną Niemiec. No i drugi raz podczas wojny uległ tutaj bardzo dużemu zniszczeniu. Świetnie odtworzony. Oczywiście ta kopuła, która tam jest szklana na samym dachu, to jest pomysł i realizacja już współczesna. Jest możliwość wejść tam i zobaczyć panoramę Berlina wieczorem czy nocą. Nawet widzieliśmy, jak tam osoby wchodziły, natomiast trzeba wcześniej zarezerwować i kupić bilety z dużym wyprzedzeniem, nawet miesięcznym. Brama Brandenburska. Dla potrzeb polskiego filmu Kierunek Berlin w naszym Aleksandrowie Łódzkim odtworzono tą bramę w skali 1:1. Makieta Bramy Brandenburskiej posłużyła również realizatorom filmu Czterej Pancerni i Pies. Tak dobrze ta makieta się zachowała, że wykorzystano ją jeszcze powtórnie.
Alexanderplatz. Za każdym razem, kiedy tutaj jestem, zadaję sobie to samo pytanie. Co tu może się komuś podobać? Te bloki, te budynki. Porównując to ze zdjęciami starego Berlina, to można się wprowadzić tutaj w jakiś wielki żal i nostalgię. No Niemcy sami na to sobie zasłużyli. Wojna ich nie oszczędziła. Rosjanie zniszczyli Berlin. To, co później w NRD zostało odbudowane, nie wygląda imponująco.
Proszę spojrzeć, jaki to jest ogromny kompleks. Nie do uwierzenia. Ale mimo tego swojego ogromu i takiej lokalizacji, bo to jest niedaleko od centrum Berlina, może właśnie dlatego, że niedaleko, już tutaj samoloty nie latają, nie lądują. Ta część lotniska pasów startowych została wykorzystana jako właśnie miejsce odpoczynku, rekreacji dla Berlińczyków.